Ho, ho, ho. Halo, dzień dobry, witajcie. I tutaj widzimy predatora lasu, który czyha, czyha na swoją zdobycz, mianowicie zaraz tutaj i... Ty! Ała! Połamałem nogi. To działa! To działa! Pozdrawiam bardzo serdecznie widza, który mi to napisał w poprzednim komentarzu, że rzeczywiście kamienie nie są tak bezużyteczne, jak myślałem. Można polować na zwierzynę w ten sposób. A to oznacza, że dzisiejszy odcinek będzie przede wszystkim poświęcony polowaniu na zwierzynę. Będziemy rzucać kamieniami, będzie zacnie, będzie pięknie, będzie wspaniale. I no, przywitałem się w ogóle z wami, nawet nie wiem, no cześć, witajcie, witaj drogi widzu, przyjacielu, że tak powiem, jak to wielu youtuberów pieszczotliwie mówi o swojej publiczności. Dobra, starczy tych kurwa słodkości. Powiem tak, że jeśli oglądasz ten odcinek, to jest duża szansa, że jesteś już zaznajomiony z serią Dobrodzieja z serii The Forest, serią Dobrodzieja z serii The Forest. Pięknie to powiedziałem, pięknie kurwa, pięknie po prostu. Ale tak, jesteś z tym zaznajomiony i polecam ci, a właściwie to nie. Po prostu proszę, bo bezczelnie błagam, albo i nawet byś powiedział, żebram o to, abyś zasubskrybował Dobrodziejski kanał, bo jeśli wbijemy 10 tysięcy subskrypcji, to już nie będę wam mówił, co się wtedy stanie, dowiecie się sami, jak 10 tysięcy subskrypcji wybijemy, a my tutaj szybciutko mamy tak, jeszcze jedno, drugie i zostały 3 królicze skóry do zebrania i tym właśnie chcę się zająć w dzisiejszym odcinku, a także też potrzebujemy skór z Bambiego, więc o! Chodź tu, chodź, bo nie mam nawet kamienia. O, jeden, jeden. Dobra, nawet szybko to się zaczęło. Może nawet nam się uda w tym odcinku to załatwić. Byłoby fajnie. Gdzie ten drugi królik poleciał? Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze jakiś kamień, jakiś kamień. Nie mam kamieni w ogóle do rzucania. To niedobrze. Wszystko takie duże bydlaki. No ale dobrze jest wiedzieć, że teraz no po prostu rzut kamieniem powoduje śmierć takiego jaszczura, który na przykład... Uff, nieważne. Na czym ja się... A co? Jakie kombosy? Kogo tutaj bijesz? Tak wyprowadzasz te ciosy jak King Bruce Lee, karate mistrz. O! Chodź tu! Chodź tu, tuptuś. Tuptuś. No gdzie? No nie masz tak uderzać, tylko masz ciąć normalnie. No właśnie, no w chuja mnie zrobił królik, dziękuję, dobranoc. Nie ma tu w ogóle... Nie ma tu w ogóle kamieni. Tuptuś? Tuptuś?
Nie wiem, gdzie on poleciał. Słyszę, jak tupta, ale... No kurwa, jak blisko! Nie mam tu w ogóle kamieni, żeby podnieść i w nie rzucać teraz kamieniami, tylko te duże leżą. Strasznie to A, właśnie, no przecież. To samo mi ktoś pisał w komentarzu, że spróbujmy wyczarować. No właśnie, tylko że to tylko na plaży się da, z tego co widzę. Tak, to tutaj nic... No, nie wyczarujemy niestety. Kamienie można... O, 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 o! Dobra. Kurde, nie widzę. O! Zabity! Dobra. Szkoda, że same jaszczury tutaj mi z tego wychodzą. Podnieś. Czemu nie mogę? Halo? No czemu? O, dobra, mam. Dobra, gdzie jest ten tuptuś? Chcę zabić królika z tego kamienia. Ty, ty, ty. <gasps> Jest. Czekaj, czekaj, czekaj. O! Zabity! Nice! Kurde, jaka akcja. No nie spodziewałem się tego, że można w ten sposób polować na te wszystkie... Dzikaj! A nie, no. Dawaj kamienia. Tak, wyczarowujemy sobie kamień i idziemy... Gdzie on poleciał? Gdzie on poleciał? Tuptuś! Gdzie jesteś, słodka istoto? No pewnie Stefan z kumplami tutaj przyjdzie, bo robimy hałas niesamowity. Mówię, jeszcze jednego królika nam jest potrzebne. Jeszcze jeden, jeszcze jeden i jeszcze dwa. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat. Kurde, ten celownik mi tutaj... O, tam jest, czekaj. Ale żem zrąbał. Jeszcze, kurwa, nie! No ty co się śmiejesz? Dyndasz sobie. Otwórzmy chociaż tą walizkę, może tutaj coś... Podnieś. Halo, proszę podnieść. Dobra. Jest ciężko jest zauważyć ten celownik. To jest... Znaczy kiedyś go w ogóle nie było, ja pamiętam. Stefan, łap! Ty! A to zwraca ich uwagę jednak. Ty, czemu on się do mnie modli? Halo, Stefan! Stefan! U! No ale ta giwera to jest lipa jakaś.
Nie! Przestań! Co ty robisz? Przestań! No. Po co ci to było? Dobra. Przerzućmy się może... Znaczy nie, cały czas patyka mi daj w rękę, bo ja chcę tutaj, że tak powiem. Ach. Czemu? Czemu nie daję? O! Co to jest? A monety? Nie chcę monet. Po co mi monety? Ja bogaty jestem. Ja wszystko mam, czego mi potrzeba na tej wyspie. Spróbuj. O! Dawaj. I szukamy królika. No już kompletnie szajba odbiła człowiekowi, nie? Że ze strzelbą strzela do kanibali. Pewnie to są... A co jakby się okazało, że jemu właśnie tak odbiło? I ci kanibale to są ludzie. Rozumiecie, tutaj ktoś czytał tą książkę I Am Legend? Że z takiej innej perspektywy, zupełnie innej niż film jest pokazany. Film był zrąbany, ale książka była z takiej perspektywy, że to on, ten facet, który te zombie tam, wiecie, brał na badania, żeby znaleźć tą szczepionkę, czy tam lekarstwo, czy jak to tam się nazywało, serium, tak? No to on był tym takim predatorem, że im te struktury socjalne rozwalał, tam, nie wiem, żony porywał tych zombiaczy takich, tych takich nocnych, jak to się nazywa, no, gryzaczy, nie wiem, istot takich, no. Polecam, książka I Am Legend, jestem legendą, chyba polskie tłumaczenie takie jest. Gdzie jest królik? Gdzie jest królik? Jeszcze jednego potrzebuję. <gasps> Nie, to wiewiórka jest. Zabiłem. Ty, ale tu odrzut jest srogi w takim razie, skoro udaje się takie coś zrobić. Halo. I patykiem go! Ała, ała, nie. Proszę tak nie robić. Nie podoba mi się to. 4 kule do pistoletu nam tylko zostały, co jest tak mało śmieszne. Ała, co robisz ty kurwa, debilu? Poszedł won. Ty kurwiu mały. Gdzie jest twój kumpel? Gdzie twój... Bambi. Bambi. Nie no, tak to ja mogę się gonić z nim do usranej śmierci. Najlepsze na Bambiego jest Mołotow. Zapal to! Czemu to się nie jara? Śmiało? Czekaj, bo nie widzę tego celownika w ogóle. A, tam jest... No nie widzę w ogóle celownika.
Ah. No i dobrze, no. Ten kwik tej sarny jest przerażający po prostu, jak ona pada. Jak ona pada i ten tego właśnie wydaje taki ostatni... Really? No nie sądzę. Weź zostaw tą głowę, to nikomu nie chociaż... Może to powiesimy nad chatą Jarla? Chociaż nad chatę Jarla ten wolał powiesić jakiegoś, nie wiem... Co by się nadawało? Aligator? Dzik? Dzika świnia właśnie, coś w tym stylu. Czy ja już tutaj zamontowałem te patyki? Nie, nie zamontowałem. No dobra, nie szkodzi. No to nie jest to mi do niczego potrzebne. Aczkolwiek mógłbym odłożyć te skóry, bo nawet nie wiem ile się ich nosi w plecaku. Chyba dwie albo trzy są tylko. Dobra, ostatnia skóra i mamy to zrobione. I jeszcze co prawda nam zostało 6 skór Bambiego do zrobienia, ale trudno. Trudno, to tam już będziemy, że tak powiem, bardzo wolno, systematycznie sobie zbierać i kolejny projekt jest ukończony. W ogóle to tak, nie wiem, czy to albo no może być jeden z takich ostatnich odcinków przed wielkim update'em, który bodajże 14 czy 15 grudnia wychodzi i no polega właśnie na tym, że deweloper nam obiecał i to naprawdę oni będą spaleni w oczach każdego gracza, jeśli tego nie dotrzymają. Polega to na tym, że wrota zostaną otwierane. Dobrze wiecie, jakie wrota. Każdy, kto o The Forest słyszał, wie, że są wrota, wie o tym całym wątku fabularnym, no i wie, o co chodzi. Daj mi tutaj tego patyka. Wyczarujmy sobie. O! Czary mary. Czarodziejskie wary. Dobra, weźmy tutaj sobie. Wejdźmy na to. Jaszczurka uciekła. Królika. No nie chuj. Ani jednego królika, nigdzie. A we wronę można? Ja! Ale to by była akcja, jakbym w to trafił. A bym się ze szczęścia po prostu pierdnąłbym i nawet może bym się zesrał. Dawaj. No. Dobra. Tylko cisza, bo nasłuchuję, czy jakiś królik, cokolwiek tu jest. Jednego królika nam teraz potrzebna. Potrzebna? Potrzeba. No ale nic tu nie widzę. Chwasty sobie pozbieram, co mi tam? Może tutaj na tych stepach akemańskich jakieś takie ciekawe rzeczy byśmy znaleźli. O! Jarek! <laughs> Kamieniem w mordę! <laughs> No dobra, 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 uspokój się, uspokój się. Nie ma co świrować, Jarek. Gdzie ty jesteś? Padł? Jarek?
No, proszę się uspokoić, co jest z wami? Nie będę takiego zachowania tutaj tolerował nigdzie. Ram pam pam. Znaczy w sumie nie ram pam pam, ram pam pam już się nie mówi, bo Popek dostał wpierdol z Pudzianem w jakiejś... Szybciej Popek mu wpierdol spuścił, niż ja się spuszczam, że się tak wyrażę, brzydko, wulgarnie, ale no w sumie no inaczej tego nie da się opisać. Dobra. Kto ogląda? O! Jest, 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 jest! Chodź tu. Zgubiłem go. Tuptuś? No nie, zgubiłem go, zwiał mi. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, maleńki, chodź. Kurwa, czekaj, dawaj mnie tu kamienia. Nie dam się po prostu. Dawaj kamienia. Daj kamienia! Dobra. Gdzie on jest? Widział kto? Są tylko jaszczurki. <gasps> Tam jest. Tam jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Nice! Udało się chyba. Mamy go. Dobra, jest królicza skóra, to oznacza, że mniej więcej mamy już zakończony proces budowy naszej... O, nawet dwie królicze skóry, czemu by nie? To bogatemu nie zabroni. Będziemy mieli jedną zapasową, jakby ktoś, jakiś grubas usiadł na krzesło. Cicho tam, no proszę cię, kto cię prosił o zdanie? Gdzie jesteś? Nawet nie wiem, gdzie jesteś. O, aloes będę zbierał, bo mało mamy aloesy ostatnio. Nie będę się z tobą bawił, bo jestem zajęty, jeśli tego nie widzisz. Ale to jest zajebiste, że tutaj w kanibali teraz można rzucać. Aj, ten królik przechytrzył mnie. Króliki to są zdecydowanie najbardziej inteligentne stworzenia w The Forest. Robią uniki i inne takie podobne. Fiki-miki. Wasze zdrówko. No, ostatnio mi pisaliście, że bardzo dawno już na odcinkach nie było czerwonego wina, a teraz z tego co kojarzę, to tylko i wyłącznie nagrywam przy czerwonym winie. Oczywiście bardzo, bardzo odpowiedzialnie to czerwone wino piję, to nie jest tak, że się jakoś upijam, tylko to jest taka szklanka wina, to jest bardzo zdrowe. Nie wiem, co wy tam wiecie, ale z tego co ja wiem, jest tak, że to jest bardzo zdrowe, że szklaneczkę wina na przykład do obiadu, szczególnie do czerwonego mięsa sobie wypić, to jest bardzo smaczne, ale też zdrowe, tak poważnie wam mówię. Tak mi właśnie polecił poradnik, który wyczytałem w pani domu. No, tak było. Tak. I innymi słowy, tutaj też... Tutaj zbroje, jakieś takie pierdoły.
Raz. Ale brakuje nam kości. Dupa. Trzeba by to żarcie jakoś, nie wiem. Jakby to zagospodarować? A jakbym tutaj postawił jeszcze właśnie na żarcie taki, no bo hala biesiadna bez żarcia to trochę tak jak barek bez Finlandii. <laughs> Hehe. Także tu nie. O, drying rack. Zmieści się? Chyba się nie zmieści, chyba jest trochę za duże. Albo może... No, kurwa. Czekaj, obróć, obróć, obróć. Zobaczmy, jak to wygląda. Ej, nie no, to spoko wygląda. No właśnie, no trochę jest krzywo, czekaj. Czekaj, czekaj, bo muszę od tej strony to postawić, bo inaczej... A nie, nie postawię od tej strony, bo... A jakbym od tej strony to postawił, zaraz, chwileczkę. Ta. Dobra, obróć, obróć, obróć. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze... O. Teraz chyba jest prosto. Nie, no jeszcze bardziej krzywo, co jest z tobą? Kurde, dobrodziej. Z wprawy wyszedłem w budowaniu, czy jak? Fakt faktem, że ostatnio tak bardzo się nie skupiam. Nie skupiam na budowaniu w The Forest, pewnie dlatego mi suby spadły. Więc... Czekaj, czekaj. Rim, pim, piririm, pim. No co jest? Czemu ja to tak krzywo stawiam? Może jednak wypiłem więcej niż jedną szklaneczkę wina, nie wiem. Dziwna to sytuacja. O, czekaj, od tej strony chyba. Chyba tutaj jak... O. Pokaż teraz. No, pi razy oko, niech będzie. Czyli tu będzie żarcie dla naszych wojaków. I teraz możemy to wszystko... Ale pięknie po prostu będą podchodzić, żarcie se ładować na talerze, w michy po prostu wpierdalać, aż i że będą ucha trzęsły. Czemu to się nie wiesza? Co jest? Wszystko mamy? Dobra, wszystko już tych małych kotlecików się nie da, z tego co pamiętam. Tak, czyli jeszcze potrzebujemy skóry Bambiego, to jeszcze trzeba zapełnić jakimiś tam kośćmi czy innymi pierdołami. No nie wiem, co z tym drzewem tutaj zrobić. To drzewo bym też wyciął. To akurat fajnie wygląda, takie wsadzone w stół. Wygląda tak bardziej naturalnie, że to jacyś tacy pradawni przodkowie budowali jakimiś technikami, o których współcześni ludzie nie mają pojęcia. Więc to mi się nawet podoba. I na stołach też będzie można tańczyć jak po prostu na bawarskiej imprezie. Dobra, nice, nice. Naprawdę zaczynamy jakieś oświetlenie jeszcze. Myślę, że jeszcze jakieś oświetlenie tu by się przydało. Mianowicie...
Tak. Nie wiem, czy takie lampy wiszące, czy takie lampy stojące. Chyba wiszące, bo tu nie ma za dużo miejsca. Chyba że w kątach byśmy postawili takie te stojące. O. Jakby to... O, w ten sposób. No i elegancko, pali się, dobra. Cyk, cyk, cyk. Czyli tu mamy tak, dwa światła. Nie wiem, czy nawet tutaj w połowie bym jeszcze... Chcę, żeby to było jak najbardziej oświetlone, no co, biesiada po ciemku. Ja tam lubię widzieć, co żrę, chociaż nie jestem osobą jedzącą moimi oczami, bo też są takie osoby, które według mnie są strasznie irytujące, że to wygląda niedobrze, nawet jak smakuje zajebiście, to nie wygląda smacznie. A kurwa, co to w ogóle znaczy wygląda smacznie? Nie może coś wyglądać smacznie, tylko coś może kurwa smakować smacznie, a nie, no nieważne, sorry, uniosłem się. No, dobra. Elegancko, jakbyśmy jeszcze tutaj jedną lampę dali. Dobra, dobra. Tu, hopla. No, śmielutko. Dobra, jest gites. Całkiem niezłe oświetlenie. Kurde, w sumie mogłem tam wsadzić, tutaj na to spojenie. Ale już trudno, trudno. Będzie trochę mało symetrycznie, ale mało moich budowli jest tak naprawdę symetryczne. Jeśli chcecie symetryczne budowle, to będziecie musieli jakiegoś... No to akurat zjebałem. Będziecie musieli jakiegoś innego youtubera sobie pooglądać. A ma do wyboru do koloru na YouTubie, tak jest po prostu, że jest pełno do wyboru youtuberów. A jeszcze patyki będą potrzebne. Jeszcze tutaj dawaj. Dawaj jedną lampkę tu. Obróć. O. Już czaszki nam się skończyły, ale czaszki to zaraz, czekaj, gdzie możemy... U, jaka ciemna noc zapadła, jak nas praca owładnęła. Do patyki zbieram. Ciemno, króliki jakieś nocne, żaby kumkają, a my będziemy musieli zaraz iść spać, bo trzeba cały czas, jak tam nasza sanity. Pracowałem bardzo ciężko, żeby ta sanity nam urosła. Gdzie to jest? 172, to jest 0%. No idź pan w cholerę, człowiek tu się stara, strzelając do kanibali, rzucając kamieniami w króliki i się okazuje, że ma 0 sanity. Że zdrowy rozsądek, że niby tam, że nie ma, no. Tak się nie robi, nie podoba mi się to, no po prostu zły jestem, dlatego pościnam kataną kilka drzew, jak każdy normalny człowiek by zrobił w takiej sytuacji w środku nocy, a jak? No. <laughs> Jak tam to, no oświetlone jest, tylko muszę czaszki skombinować. Kurde, jakiś Marian albo inny Stefan tutaj by nie przybiegł.
No nie widzę ich nigdzie. Jest ciemno, strasznie ciemno. Nie wiem, sprawdźmy, czy możemy iść spać. O, może. Sprawdzimy, czy możemy iść spać. Jeśli możemy iść spać, to się prześpimy i o poranku dokończymy to, co zaczęliśmy. Mianowicie, nie, nie możemy iść spać, a to oznacza, że musimy przełączyć na filtr super. <coughs> Przepraszam, wybaczcie mi. Dobra, tak to wygląda. Tak to wygląda. No, zaczyna to wyglądać nawet, bym powiedział, kozacko. Ile? Dwie czaszki. Jedną czaszkę, jedną czaszkę, czyli musimy jednego Stefana znaleźć. Jeden Stefan. Czy to tak wiele? W środku nocy nikogo nie ma? Nikt tu nie śpi? Dobra, to wzięliśmy jak najbardziej. Czy mogę rozwalić ten stół, jak na nim stoję? Pff. Tak, ciekawostki The Forest według Dobrodzieja. Czy można rozwalić stół, na którym stoicie? Tak. Można. Tam chyba nasza baza się tli w... Znaczy ja inna by była. Jezus, ja już... Nie no, naprawdę, szajba odpala. Potrzebujemy jednej czaszki i jakiejś skóry Bambiego, ale Bambiego no tutaj raczej rzadko się spotyka. Tam widzę, tak, tam jest osiedle tych durniów. No nie wiem, gdzie oni są, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To zrobię... O, jagódki przynajmniej, jagódki se zbiorę. Taki odcinek, wiecie, no po prostu dokończający, bo jesteśmy naprawdę na ostatnich nogach tego projektu, bym się tak wyraził. Chata naszych wojowników już jest bardzo zrobiona, chyba że macie jeszcze jakieś sugestie, co by można dodać, bo tak, oświetlenie raz, skóry Bambiego dwa, a również też chciałbym na zewnętrznym perymetrze tej chaty biesiadnej też dodać oświetlenie, żeby po prostu z daleka biło światłem z tej chaty biesiadnej, no ale do tego musimy nazbierać jak najwięcej czaszek i nie wiem, czy nam się to uda w tym odcinku, bo jak widzicie, wszystkie Stefany się dowiedziały, że szukam głowy i z tego też powodu no nie pojawiają się. FPS-y nam spadły, bo oczywiście tutaj nasz wspaniały Helmowy Jar, chociaż tam z tego ostatnio teraz naprawdę niektórzy ludzie to już mają zboczenia, jak patrzyłem, jakie oni budowle budują. I o wiele krótszym czasie też to budują, co mnie przeraża osobiście, bo ja pamiętam, że Helmowy Jar to ja już powoli srałem, żygałem i w ogóle zwracałem The Forest, jak Helmowy Jar budowałem. Willa w Malibu nie była jeszcze taka zła, całkiem nieźle, ale no Helmowy Jar to było przedsięwzięcie, które mnie zabiło. To naprawdę byłem blisko tego, żeby po prostu rzucić The Forest i już nigdy do tego nie wracać, bo miałem dość stawiania ten warstwa po warstwie tego kamiennego muru, który tutaj widzicie. Więc tak, Tak było. Czemu nie ma żadnych Stefanów? Nie podoba mi się to, ale nam tutaj wszystko zwolniło, ale pięknie to wygląda. Szkoda tylko, że cholerne drzewa zaczęły wrastać wszędzie. Niby jest tak, że jak się pnie pousuwa, to nie powinno wyrastać, ale jak widzicie, to nie jest w ogóle normą, ale no tak to jest The Forest, to jest wersja alfa i tą alfą pewnie pozostanie do roku 2078, albo nawet później. Mówi się, że w roku 2050 seks roboty już będą operować, to jest szansa, że wtedy już też The Forest będzie, że tak powiem, grą w miarę grywalną i nie będą się zdarzać takie rzeczy jak na przykład, że usuwasz pień i ten pień ci kurwa nie wrasta w bazę, na którą pracowałeś tyle czasu. Ale to nie szkodzi, nie szkodzi, nie będę dłużej gdakał. Taki krótszy odcinek serii The Forest. Chciałem wam tylko pokazać, że sala biesiadna jest już prawie gotowa. Możecie polować na króliki, jaszczury czy inne takie, rzucając kamieniami, a nawet możecie w takiego Jarka czy innego Andrzeja rzucić kamieniem i jemu też się to spodoba. Żegnam się z wami po dobrodziejsku. Jeśli się podobało, to oczywiście zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Będę za to bardzo wdzięczny. Na razie, cześć, siemano.